Mhm. A w jaki sposób, powiedz mi, w gabinecie terapeuta pomaga pacjentowi wziąć odpowiedzialność za ten swój proces zdrowienia?
Myślę, że najważniejszą rzeczą to jest jakby yy, znalezienie, czy jakby zmobilizowanie, zmotywowanie w pacjencie takiej tęsknoty, pragnienia za tym, żeby być zdrowym, żeby być szczęśliwym, żeby realizować swoje pragnienia, marzenia. Oczywiście to brzmi bardzo prosto, jak ja to mówię. To nie jest takie łatwe, ponieważ każdy ma wiele obron przed tym, żeby tego doświadczać i wiele sposobów, no właśnie tych obron, żeby być w jakimś dystansie do tego, mieć jakikolwiek kontakt z tymi swoimi pragnieniami, tak?
Hmm.
Jak tutaj już niektóre osoby mówiły wcześniej, wiele wydarzyło się w ich życiu, żeby w jakimś sensie zapomnieć o tym, żeby zrezygnować z tego, poddać się i dostosować do tego, co życie im oferuje, można powiedzieć.
Mhm.